Za nami trzecia edycja piłkarskiego święta przyszłych następców Roberta Lewandowskiego, Cristiano Ronaldo czy Mauro Icardiego. Mowa o turnieju Legend Cup, który tradycyjnie zawitał do hali sportowo-widowiskowej. Zanim podsumujemy tegoroczne rozgrywki, przypomnijmy sobie, jak to wszystko się zaczęło.
Pomysł Legend Cup wziął się z tego, że nie ma nic lepszego jak budowanie dobrych stosunków między sąsiadami poprzez sport. Stąd też idea, aby współpracować właśnie między innymi z firmą AOK, niemiecką kasą chorych. I główną ideą tego jest przede wszystkim popularyzacja sportu u dzieci.
Turniej daje możliwość rozwoju sportowego dzieciom mieszkającym w naszym regionie, dodaje Tomasz Błyskoń.
Chodziło o to, żeby dać możliwość zagrania z najlepszymi drużynami. Stworzyliśmy ten projekt z moimi kolegami, z Damianem Olszewskim oraz Markiem Rydzewskim, który jest dyrektorem AOK. I tutaj odpowiedziały na nasze zaproszenie doskonałe drużyny, takie jak Pogoń Szczecin, Śląsk Wrocław, Odra Opole, Czarni Żagań czy UKP z Zielonej Góry, ale głównie chcieliśmy, aby jednak wzięły udział drużyny nasze tutaj krośnieńskie, lokalne, gdzie brały udział właśnie Futbol Akademii Krosno Odrzańskie i Tęcza Krosno.
Jednak chodzi nie tylko o sportową rywalizację. Legend Cup to bowiem także okazja do niesienia pomocy. I tak dzieci zagrały dla dzieci.
Postanowiliśmy również ogłosić taki ciekawy konkurs na temat wsparcia któregoś z domów dziecka. I kibice wybrali Dom Dziecka w Krośnie Odrzańskim. I tu chciałem zaznaczyć, że właśnie przekazujemy taki bon o wartości 1000 zł do Domu Dziecka w Krośnie Odrzańskim.
My zaś przenosimy się już na parkiet, bowiem było na co popatrzeć. Młodzi piłkarze dawali z siebie wszystko i nogi nie odstawiali, choć rzecz jasna grali w duchu fair play. Zwycięzca mógł być tylko jeden. Na wszystkich czekały jednak pamiątkowe puchary. W tym roku już po raz drugi najlepsza okazała się Pogoń Szczecin. Dodatkowo Dorian Deptalski z Pogoni został wybrany najlepszym piłkarzem turnieju. Pogoń jako zwycięzcy wezmą teraz udział w turnieju AOK Junior and Masters, który odbędzie się w dniach 24 i 25 lutego. A tam czekają już takie potęgi jak Bayern Monachium czy Borussia Dortmund. Szczecinianie zapowiadają jednak, że zagrają jak równy z równym. Więcej informacji dotyczących Legend Cup 2017 można znaleźć m.in. na facebookowym profilu wydarzenia.